Feel that bass around the block.
Siema widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać kolejny odcinek z Roblox Doors, ale dzisiaj wejdziemy do sekretnego pomieszczenia i będziemy wchodzić do roomsów, czyli no do hotelu inaczej mówiąc. I będziemy tam wchodzić z panem Tumnusem, czyli no tak. Będziemy wchodzić tam z panem Tumnusem, bez, nieważne, dobra. I także no, ja już tam do niego idę. Siema, to jest pan Tumnus, już raz z nim nagrywałem, więc musicie go kojarzyć. Także no.
No tak, ja też z tobą nagrywałem. Symek. Oczywiście link do kanału Symka znajdziecie w opisie.
No właśnie, link do kanału pana Tumnusa znajdziecie w opisie.
Dobra, to
I nie zapomnijcie zasubskrybować i zalajkować, sorry, ale muszę wyżebrać, każdy youtuber tak robi. Dobra.
<laughs>
<laughs> Dobra, lecimy.
to musimy dojść chyba do 60 pokoju i najpierw ja zbieram pieniądze, dobra?
Ej, ty kupujesz lockpiki?
I potem ty.
Ty kupujesz lockpiki?
Nie, ja kupię ten klucz, a ty możesz lockpiki. Przy okazji może...
Dobra, to
Albo zbieraj.
ja już kupuję. Ja już mam te lockpiki, bo ja kupiłem je tu. Dobra, no to widzimy się...
To jeden, a potrzebujemy dwa.
Nie, tu masz, ja kupuję dwa. Dobra, no to widzimy się za chwilkę. Sik 1.
Zaczekaj mnie. Pan się dosłownie za mną zespił, mnie ręką spodem.
Dobra, lecimy. Dobra, no to teraz do figury.
Jesteś... Łódź! Jest! Kurde. Dobra, teraz ja idę pierwszy do drzwi.
Proszę, latarka.
Jest! Nie! Nie ma...
Nie ma latarki, no nie.
Ej, nie ma... Ale krzyż jest. Nie. To sobie kup może tą zapalniczkę chociaż.
Dobra, kupuję. Dobra, krucyfiksa też kupię.
A zapalniczki nie kupujesz? Zapalniczki nie kupujesz?
Kupiłem.
Nie.
Ale jakby ona się zamieniła. Dobra, chodź.
Jak 60. Dobra, za szafą i teraz musimy iść do 61.
Ta, musimy tu wejść.
Tutaj będzie piwnica i musimy znaleźć drzwi.
To ty idź do innej.
No jak u ciebie nie ma? Ty ślepy jesteś.
Mam.
Jesteś ślepy, ty co?
Ej, ja wszedłem twoim wentem do twojego mojego. Dobra, wracamy.
Naprawdę? Nie, nie, tu. Czekaj. Ej, czekaj na mnie.
Chodź.
Nie bądź kałem.
Ale ja nie mam latarki, będę musiał tego kału używać.
Kurna. No to jest najgorszy świat.
Dobra.
Let's go.
Otwieraj.
No kula, nie dasz mi jednego nawet użyć.
No bo ty użyjesz klucza.
Jesteś gotowy?
Jesteśmy gotowi, widzowie. Wchodzimy.
Jesteśmy gotowi. Idziemy!
Trzymaj. Continue run.
Continue run. Continue run.
A ty, gdybym nie przytrzymał, to bym nie cofał cię.
Like a man.
Będę musiał tego kału za 10 zł używać, no nie.
Żyjemy. A to jest jakieś słabe?
No chłopie, bardzo.
<clears throat> Ej, ale jak to działa? To jest po prostu zwykła latarka?
Tak, ale co 10 sekund trzeba ładować i klikać ją.
Nie.
No to bierę. Ty też se kup. Muszę ją załadować. Dobra, na razie nie będzie trzeba. I mogę tu usiąść?
Ej, czemu? Aha, bo trzeba tak klikać.
No. Ale nie używaj jej, bo jest jasno na razie.
Na razie.
No to lecimy. A3.
A3, A3. Takie A60.
Nie, ja sobie podgłaśniam. Tak szczerze.
Ja też sobie podgłośnię. Dobra. Na połowę sobie podgłośnię. U mnie i tak już to dużo. O, bateria. Kurna. Zabieramy ich wszystko z dachu.
Chłopie, ale i tak hajsów nie stać.
Ej, po co tutaj jest? Ej, po co tutaj jest w sumie ten sklep?
Nie wiem.
Znaczy pieniądze.
I w sumie nie wiem.
Ej, to jest dziwne.
No wiem, dlatego chciałem znaleźć lepszą latarkę, ale zapomniałem jej na starcie kupić.
Czemu to jest w ogóle zielone?
Nie wiem. O, właśnie tu się da wyjść. Ej, ja będę trzymał witaminy w ręku, jakby co.
Ja to mam, ja też mam. A zrespić się 60 na takim poziomie?
Ej, myślałem, że to 60, a to coś.
Like a big my mind. Ja mam taktykę, że za każdy pokój ogarniać szafy. A23.
Kurde, stresuję się.
Ja też.
Nie no, to by była jedna szafa. Dobra, tu byśmy się zmieścili.
Tu. Nie.
To jest dobre to, że tutaj nie trzeba tam. Nie wypycha.
Ale tu się może zrespić. Tylko jest mała szansa.
32.
<laughs> Połowa do 60.
Like a Jesteś dobry.
Jezu, stresuję się. Nie no, ja zginę, ja zginę. Ja coś czuję, że ty mi zabierzesz szafę. <clears throat>
Czemu?
No nie wiem, bo będzie jedna szafa i mi ją zabierzesz, a ja zapomnę użyć witaminy.
Bo już jest trochę ciemniej. A będzie w ogóle kompletna ciemnica?
Nie wiem, poczekaj na mnie.
Wolny jesteś?
Nie, tylko ja chciałem poczekać, bo mam wrażenie, że coś słyszę. O nie, 15 pokoi. Nie używaj tego, jeszcze jest jasno. Nie, nie klikaj.
To jest jakieś dziwne. Klikasz, żeby naładować.
No, i pijesz tą latarkę.
Ty ją pijesz?
No tak, to tak wygląda.
Słyszałam.
Nie ma.
Słyszałem. Albo mi się przesłyszało. No chyba tak. Kurde sobie sam wszedł.
<clears throat>
Ale ty kurde jest.
Ej, to jest chyba.
Ej, a krucyfiks działa na 60?
Nie.
A w ogóle coś tutaj działa?
Czekaj, ja poczekam za chwilę.
Ej, 58.
Poczekaj.
Czemu?
Zestrałem się.
Ojoj.
O kurde.
Dobra, ja teraz ogarniam szafę. No zasłaniasz mi to swoją mordą.
Ja chcę do lodówki.
Czekaj. Nie.
Ej, czemu ja się boję tego?
Też. Ej, czemu ja się tego tak boję?
Nie wiem, ja chcę cały czas do szafy wchodzić.
Dobra, nie. Uff.
Ja chcę do szafy. Miałeś to? O kurno! Ej, żyjesz? Halo? Szymon.
Jestem już!
Widziałeś to?
Mnie zbił, bo byłem rozkojarzony.
Ja 90 był u mnie.
U mnie też! I mnie zbił.
Ale mnie nie zbił, mnie nie. Jeszcze A60, widziałeś?
No.
Moim zdaniem ten stop jest najgorszy. Żyję.
Też.
Zginąłeś?
Nie. A ty?
Ja ogarnąłem szafę. Ja ogarnąłem szafę.
A ja zjadłem witaminy i zacząłem biec dalej. Poczekaj na mnie.
Ale to odkurzacz. Ja się tego boję strasznie. Ej, to za często to jest. Szafa. Ej, zaczekaj.
Nie ma, zmarnowałeś witaminę chyba.
Nie mam jeszcze.
Ja mam jeszcze dwie. Ale ja nałożyłem w słusznym celu.
Czekaj. Tutaj można sobie tak siedzieć, bo nie ma hajda. Więc no. Ale nie, dobra, nie.
No nie ma. Ej, a 89. Kurna, czekaj.
To chodź.
Chwila, ja mam awka chwilkowego.
Dobra, poczekamy na pana Tumnusa.
Dobra, już jestem, sorry.
Dobra.
Coś czułem właśnie.
Też.
Taki odgłos był, nie?
No.
Co? Jest!
Nie, no nie ma.
A 100. Aha. A 90 się zrespił.
Żyjesz? Czekaj, poczekaj na mnie, poczekaj, bo jestem bardzo daleko. Dobra.
Ja bym ogarniał szafy co chwilę.
Też. Nie, dobra, to musi być dźwięk. Tak to bez sensu.
Nie zawsze jest. Kurna, już się ciemno robi.
Nie. Chodź.
Słyszałam odkurzacz.
Jo!
Kurna! A 90 mi dużo zadał.
No też masz pół HP praktycznie.
No nie wiem, czy nawet pół.
<laughs> Znaczy no. Ale ja na początku dostałem, ale teraz już nie zginąłem. Dobra, chodź.
Jak coś tutaj może być ten agresywny ambush. Ten, który się co chwilę wraca. Ej, chodźmy do szafy.
Nie no, agresywny ambush jest częstszy od 120.
To 120 to jest ambush.
To nie jest ambush.
To jest taki, że się na przodzie ci się respi.
No tak, i wtedy musisz wrócić do starego pokoju i tam się schować. Dobra, nie ma nic.
No.
Chodź.
Ja się boję, że mnie ten na 90 zabije.
Jest.
Idziemy.
Poczekaj. Ja czekam.
Czemu? Już?
Nie, bo czasem A90 się może tak zrespić.
Ej, daleko zaszliśmy.
Dobra.
Słyszałem jakiś odgłos. Ej, ty już poszedłeś dalej?
Nie. Nie, dobra, nie ma.
A 120. Idziemy. Ej, ten ambush zaraz będzie. Coś tak czuję.
Dobra, nie ma.
Chyba. Ej, zaczekaj.
No kurwa.
Ja wejdę w razie czego.
Szafa.
Czekaj.
Coś
Czekaj, czekaj, bo jestem bardzo... Gdzie ty jesteś?
w szafie.
To chodź.
Ja coś słyszę.
To moją latarkę chyba. Chodź.
Nie słyszę coś.
Żeby przyleciało. Dobra, chodź, tyle to nie może latać.
Jakieś bulkotanie.
Chodź. Kurde, tu się robi ciemno.
O kurde. Czekaj, szafa. No kurna, czekaj. Jesteś tak długo tych potworów nie ma. Nie zginąłem!
Ja przeżyłem.
Na tych schodach się schowałem.
Ja pod schodami. Ej, ty przeżyłeś?
Ja dosłownie... No! Nie wiem jak.
Ja usłyszałem, że ty powiedziałeś, zginąłeś.
Jak ci powiedziałem, że nie zginąłem.
Ja się pod schodami schowałem i już byłem pewny, że mnie zabije. Ale na szczęście działa jak leci.
Ale wiesz, że ja byłem na schodach? No. I on mnie nie zabił. O. Zginąłem!
Też. Znaczy ja usłyszałem takie pum, pum, ale najpierw myślałem, że to nic nie jest i później się skapnąłem, że to jest A120.
To takie... Ten uśmiech. To był A120, też się skapnąłem.
Ale pod koniec, kiedy już miałem wracać, to się skapnąłem, że to jest ten.
No.
Dobra widzowie, będziemy kończyć.
Tak, będziemy kończyć odcinek.
Doszliśmy do
Doszliśmy do 133, tak?
146.
Tak.
Daleko, jeszcze będziemy raczej próbować. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.